Urodziłem się i mieszkałem w Opalenicy do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego i pracowałem wtedy jako zecer w drukarni U A M. I do Solidarności wstąpiłem w osiemdziesiątym roku. Po wprowadzeniu stanu wojennego związałem się z kolegami o podobnych poglądach antykomunistycznych. Mój ojciec był w A K w czterdziestym ósmym Pułku Piechoty i po prostu razem <laughs> słuchaliśmy Wolnej Europy jeszcze jako młody chłopak. I po wprowadzeniu stanu wojennego z kolegami malowałem różne hasła na murach: Solidarność żyje, Wrona skona, zima, na, zima wasza, wiosna nasza i takie wiele innych haseł. No i później poprzez świętej pamięci Roberta Budzyńskiego poznałem Szymona Łukasiewicza i wstąpiłem w osiemdziesiątym, bodajże koniec osiemdziesiątego trzeciego do Solidarności Walczącej. Składałem przysięgę w obecności Szymona Łukasiewicza i y, Macieja Frankiewicza razem z Robertem Budzyńskim. No i później zajmowałem się kolportażem, najpierw drukowaniem. Najpierw drukowaniem w Murowanej Goślinie razem z Robertem Budzyńskim drukowaliśmy dwutygodnik Solidarność Walcząca, oddział Poznań. Tam jeździłem, bo mieszkałem wtedy od osiemdziesiątego piątego mieszkałem w Poznaniu. To wtedy właśnie po pracy odbierałem od Szymona Łukasiewicza ramkę z naświetloną tam, z naświetlonym tekstem i jeździłem pociągiem do Murowanej Gośliny i tam odbierał mnie w Murowanej Goślinie Robert Budzyński i maluchem jechaliśmy do Kamińska, to jest taka mała miejscowość, można powiedzieć uzdrowiskowa, ale tam kolega mieszkał i tam drukowaliśmy dwutygodnik Solidarność Walcząca, a później zawoziliśmy to do Szymona Łukasiewicza, do Poznania. Ale to trwało, nie wiem, rok może. Później zająłem się oprócz drukowania jeszcze kolportażem. Maciej Frankiewicz dał mi kilka adresów, gdzie mam to kolportować. Ten w Poznaniu kolportowałem to między innymi na osiedlu Piastowskim, później na ulicy Dąbrowskiego. Ten dwutygodnik. Było parę sytuacji nieprzyjemnych, bo kiedyś jakaś młoda mama chłopaka z liceum wyszła i powiedziała, że, że mam wie-, jej syna nie wciągać w, w takie rzeczy, bo po prostu może zostać jej syn wyrzucony ze szkoły, nie? Ale tak po prostu Najwięcej, najwięcej wrażenie na mnie zrobił świętej pamięci Waldemar Pietrzak, bo do niego woziłem, woziłem i bibułę i odbierałem różne książki drukowane w podziemiu, między innymi Archipelag Gułag, Na nieludzkiej ziemi Czapskiego, później takie znaczki okolicznościowe, kalendarze i rozprowadzałem to po innych tam punktach. I tak to trwało może tam, a też miałem jedną sytuację chyba bodajże w osiemdziesiątym szóstym czy siódmym, już nie pamiętam. Wychodziłem po bibuły, bo odbierałem bibuły, później już nie drukowałem, tylko odbierałem materiały konspiracyjne w piwnicy na Winogradach i Maciej Frankiewicz w ostatniej chwili, gdy wychodziłem z domu, do mnie zadzwonił. Ja już byłem na klatce schodowej, ale się cofłem, bo nie wiedziałem coś, kto dzwoni. I Maciej Frankiewicz powiedział tylko nie idź tam. Już wiedziałem, o co chodzi i w ten sposób później się dowiedziałem w dzienniku, czy tam w teleskopie, w takiej lokalnej e, telewizji, że po prostu S B namierzyła tam e, lokal konspiracyjny i w ten sposób uniknąłem, można powiedzieć, więzienia. Ale też to trwało tam jakieś do osiemdziesiątego siódmego i później w osiemdziesiątym ósmym wpadłem na osiedlu Kopernika w piwnicy właśnie, ale to już nie było wtedy więzienie, nie groziło, tylko dostałem kolegium. I to nie pamiętam, czy to było czternaście tysięcy, czy czternaście milionów, nie pamiętam, chyba czternaście tysięcy. Ale w każdym razie, no S B wtedy mnie już łagodnie traktowała, bo wtedy już było takie porozumienie, nie wiem, chyba jakieś góry, że nie może być więźniów politycznych, tylko y, y, po prostu kto na, został namierzony na działalności konspiracyjnej, to dostaje jakby kolegium za wywrotowe hasła, czy konspiracyjne książki, czy gazetki, czy tak dalej. No i tak w tej chwili można powiedzieć, to cała moja działalność. Poznałem wielu ludzi wspaniałych, o podobnych poglądach. Mój ojciec zresztą też miał <laughs> takie podobne poglądy, bo był w Armii Krajowej, mieszkał zresztą tam na dawnych terenach Ukrainy, nie? No to Galic-, Galicji. Tam walczył mój ojciec z bandami U P A, ze Sowietami, z Niemcami. Rodzina jego, mama i rodzice myśleli, że już nie żyje, bo nie było go w domu trzy lata. On był w partyzance po prostu. I także ojciec mój nie chciał za dużo mówić, bo to były straszne czasy, jeśli chodzi o, o bandy U P A, bo to były okropne, okropne tam morderstwa, dochodziło do strasznych rzeczy i na ten temat mój ojciec nie chciał wiele mówić, bo to były okropne wspomnienia. Ale wracając do Solidarności, to po prostu razem mieliśmy takie poglądy antykomunistyczne, <laughs> nie? A wracając do Solidarności Walczącej, no tak jak wspominałem, poznałem wielu wspaniałych ludzi i wykształconych, i zwykłych robotników, i o średnim wykształceniu.
I Solidarność Walcząca, można powiedzieć, była organizacją, która wyprzedzała rzeczywistość, no bo normalna Solidarność mówiła socjalizm tak, wypaczenia nie, a Solidarność Walcząca mówiła twardo o niepodległości, o, o tym, żeby Sowieci wyszli, wojsko wyszło z naszego kraju i tak dalej. I były to bardzo odważne na ówczesne czasy hasła. A Kornela Morawieckiego dopiero poznałem tam powiedzmy w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych i osobiście go za czasów konspiracji nie znałem, ale no, zrobił na mnie bardzo duże wrażenie swoim spokojem, logiką rozumowania i taką, można powiedzieć, przyjazny był dla wszystkich i, i każdemu by pomógł. I był to naprawdę dusza, człowiek o bardzo dużym horyzoncie zainteresowań.